Siema, ja jestem Mikelele, ze mną jest Justyna, znana jako Missieq.
Hejka.
Witamy Was w kolejnym odcinku z Until Dawn. Słuchajcie, ruszamy do opuszczonego sanatorium. Wy w tym czasie możecie zostawić lajka i subika, żeby być na bieżąco. I co, Justy...
Trochę stresik jest.
Na szczęście to ty tutaj zaczynasz.
No właśnie. <laughs>
Mam nadzieję, że audio już jest w porządku. Niestety poprzednie dwa odcinki wyszły jak wyszły.
Chciałam kliknąć jak w Hogwarts Legacy, że chciałam przycisnąć i myślałam, że szybciej pójdzie, a jednak nie.
No widzisz, Hogwarts lepsze. O, patrz, totem.
Gdzie?
No przed tobą, zaświecił się.
Faktycznie.
Ale tu odkryłaś dobrze.
No.
Jaki to jest totem? Biały?
Hmm.
Okej, to jest chyba... Nie pamiętam ich imion. Pomyślności.
Czyli musimy tam podejść, tak? Tak to rozumiem?
No, on chyba czekał na coś.
Okej. Generalnie dostałam kilka różnych spoilerów od e, Julki. Generalnie Julka, pozdrawiam cię.
Jak już jesteśmy przy pozdrowieniach, to przy okazji pozdrowię mojego kolegę, Noka osiemdziesiąt siedem.
Tak, więc <laughs> trochę spoilerów dostałam. Jestem ciekawa, czy uratujemy, czy raczej ktoś tutaj większość zginie. Zobaczymy.
Dobra, to nie spoileruj mi.
Okej.
Bo w twoich rękach jest, żeby wszyscy przeżyli w takim razie.
Póki co. <laughs> Dobra, idziemy do środka, tak myślę, a przynajmniej...
Mhm. Te wilki jak słychać cały czas.
Co to za odgłos wilki, myślisz?
No tak, bo on wchodził tu z takimi dwoma wilkami, pamiętasz?
Bosko.
No tak.
Wylądowałem w najbardziej posranym miejscu na ziemi. Super.
Okej.
Mm.
Stary rok. pięćdziesiąty czwarty.
Mhm. A tam w prawo coś? Czy tutaj w lewo najpierw?
Mm, mogę podejść. Mm.
Mm, tutaj chyba już po prostu wejdziesz do budynku.
I teraz pytanie, mam tu iść tamtędy?
No nie wiem. Twoja decyzja.
A wiecie co?
No to już wejdziemy tu.
To chyba nie był dobry pomysł. Nie, ale... Mm.
Myślisz, że coś tam było?
Mhm.
No nie wiem, czy się cofniemy.
Spróbuję.
Mm, nie wydaje mi się, żeby ci pozwoliła gra wyjść.
Ale chcę... Aj, no dobra, słuchajcie, no zobaczymy. Mamy wilki, mamy tego gościa, którego nie puściliśmy.
No. Na którymś totemie było, żeby pogłaskać wilki w ogóle.
O! Co do kur...
No, ale sobie słodko biegają.
Jak da radę, słuchajcie, to spróbuję wyjść do tyłu po prostu. Co ty otwierasz? Dlaczego?
On się dobija do niego.
No gdzie no?
Locked.
Okej, dobra. Wiadomo, że potrzebuję karty. Tam nie chcę wejść, bo nie daj Boże, mamy tą kartę. No chyba, że idziemy tam.
Mhm.
Nie, dobra.
Nie no, na pewno nie masz karty. Myślę, żeby... Skąd miałabyś ją mieć w ogóle?
Tam jest jakieś czerwone, widzę, ale nie, nie. Najpierw wyjdziemy, jeżeli dam radę wyjść.
To jest strasznie zniszczone to sanatorium.
Hmm.
O, możesz wejść, zobacz.
Tam coś jeszcze jest, ale nie, nie. Najpierw chcę zobaczyć.
Mhm.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź ładnie. O, super.
O kurde, to jestem w szoku.
No, że dał radę, nie? <laughs>
No. Jest tutaj cosik? Jakiś totem, wskazówka. Mm. O, tutaj coś jest.
O, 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 o. Jest jakieś wyjście. Chyba.
No, czy to byłoby drugie wejście do tego?
Nie wiem, czy to jest w sumie teraz dobrze, że tędy poszliśmy.
O!
Hmm. No nie wygląda to za ciekawie.
No <laughs> to...
Oj tak, to dobre słowo.
Stąd już chyba nie wrócisz, tak.
Hmm.
Kurde, to mogliśmy przejrzeć jednak tą kaplicę.
To jest kaplica? Nie.
No i sanatorium.
Sanatorium. <laughs>
No dobra, to z deszczu pod rynnę.
Eee, gdzie iść? Lewo czy prawo?
Tu?
Dobra, pójdę tędy.
Może prosto? Kurde, nie wiem.
Nie lubię takiej kamery. Zawsze coś tu się może zadziać.
Mi kojarzy się ze starymi rezydentami. O, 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 coś tam jest u góry.
Okej, tam coś jest, ale tu nie wejdę póki co. Tam nie wejdę na pewno.
Czy my w takim razie, nie wiem, skipnęliśmy część gry?
Nie wiem. Zobaczymy.
Hmm.
Nie, no raczej nie. Idę do drugiej strony.
Czyli tam było opcjonalne przejście.
Chyba tak.
No, zobaczymy. Na razie
Nie, nie, tędy wejdę chyba na górę. Tu nic nie ma, okej.
dziwnie to się zapowiada, tak szczerze.
Takie jakieś, jakby krew tu była, matko. O, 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 co to?
No to chyba rdza. Co ty robisz?
Co ty, gościu, chcesz zrobić?
Po co?
Okej, rozumiem, że na tym będzie chciał wejść. Nie.
Aha, tak.
A tam to było! A, wait.
Nie no, to nie wchodź tam jeszcze. Halo, Mike, poczekaj. Gdzie ci się tak śpieszy?
I co mam teraz <laughs> zrobić?
<laughs> No nie. Dobra, to jest droga powrotna jakby, z tego co widzę. I na końcu tam coś masz.
Dobra, czy ja mogę teraz zejść? Już nie zejdę.
Mhm.
A, nawet nie mogę kamery przestawić. No dobra, słuchajcie, tam coś było.
Strasznie toporne to Until Dawn.
Nie mam pojęcia co, może totem jakiś. O, wow. Kolego, tylko nie spadnij.
Tu na głowę uważaj, halo Mike.
<laughs> Idealnie wiecie, co do milimetra.
No tak. O, tutaj cosik.
Okej. Nie, to obstawiam, że tam nic nie było. Co to jest? Agregator jakiś? Nie.
Nie wiem. Nie mam pojęcia, gdzie my wchodzimy.
Wow. Miła odmiana.
Co on zobaczył?
Gdzie my jesteśmy teraz? To jest ten chapel.
Jesteśmy w... No, ale to gdzieś byliśmy przed chwilą.
Okej. Chyba że teraz jesteśmy za tymi drzwiami.
Mhm. <gasps> Uuu. Uuu.
Nie. Dobra, pytanie, czy chcesz tam zejść jeszcze raz i zobaczyć tam w rogu, czy coś jest.
No dobra, mogę. Mogę. Aha, czyli poszliśmy tam...
Dobra, to jest drugie wejście po prostu.
Po co? Okej.
Zamiast drzwiami możesz tędy, ale co to zmienia?
<laughs> Po co? Nie wiem. Ja myślę, że to ułatwi nam później jakąś ucieczkę.
Gdyby to było jakieś skradanie tutaj chodziło, no to rozumiem. Ale tak?
Ja myślę, że to jakaś ucieczka będzie ewidentnie.
W ogóle w niektórych grach jest fajny mechanizm, że jak bohater gdzieś przychodzi, gdzie nie ma już powrotu, to jakby dostajecie wskazówkę, hej, czy na pewno.
Mm?
Ewentualnie w Residentach na przykład masz też mapę, możesz sobie sprawdzić.
Mhm.
I jest w różnych kolorach, w zależności czy była odwiedzona, czy była cała sprawdzona, czy na przykład coś tam zostawiłaś jeszcze.
Jest chyba totem. Tak.
No ale tutaj w ogóle mapy nie ma, więc...
Totem pomyślności. To, nie, to jest żółty.
Żółty, strata? Zgaduję. Ale go wgniotło Majka.
To był ten potwór!
Potwór?
Tak! Albo jakaś twarz.
No to twarz to była Majka wgnieciona.
Eee, co, gdzie, gdzie, gdzie?
A tutaj jeszcze przy... A, już nieważne.
Nie, tam nic nie było, na pewno.
No dobra.
Nic nie było, bo nic się mi się nie świeciło. I hope.
No dobra, skoro tak mówisz, to teraz szybka przebieżka.
No szybciej, szybciej.
Michael się trochę tutaj nabiega, nagimnastykuje, żeby nie spaść.
Przypominaj, przypomnijmy, że jest <clears throat> i zima, a on jest dalej w krótkim, w sumie nawet nie pod koszulku, bez rękawniku lata.
No. Nie wiem, czy tak długo by adrenalina działała na niego.
Nie wiem. No chyba, że coś zasił.
Miła odmiana.
<laughs> Drugi raz to, nie wiem, fajnie jakby zaprogramowali jakiś inny tekst na to, na przykład, że hej, <laughs> już to widziałem.
<laughs> Here we go again. <laughs> Okej, ale gdzie ja mam iść? Tam widzę jakieś schody.
Mhm, ale tutaj przed tobą na pewno będzie coś do zebrania, bo świeciło się z dwa razy. O, tutaj to.
Okej, no to chodźmy w takim razie. No to jest jakieś zejście na dół chyba?
No to, nie, no to stół jest.
Okej, to jest jakaś karteczka.
Co tu mamy? Będziesz potrzebować zatyczki do nosa, ci goście strasznie śmierdzą.
Tak po prostu ich wyrzucili.
Mhm.
Jacy goście? <laughs>
To chyba chodzi o tych tutaj, co przyjeżdżali do sanatorium.
Hmm. czwartego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego. Personel sanatorium od Pan Roche. Hmm. Ratowanie górników. Przypominam, że w dniu jutrzejszym, piątego stycznia, ma zostać zakończona akcja ratunkowa w kopalni. Ponieważ liczba pozostałych przy życiu górników nie jest znana, proszę o przygotowanie wszystkich łóżek na oddziale. Prasa pojawi się na miejscu jutro. Musi zobaczyć, zapewniamy górnikom najlepszą możliwą opiekę. Aha. Proszę pamiętać o tym, że dziennikarze pod żadnym pozorem nie mogą zostać wypuszczeni, wpuszczeni na oddział psychiatryczny. Niedopilnowanie tego pozostawiłoby pana ba- Braga i całe sanatorium w bardzo złym świetle i zaowocowało natychmiastowymi zwolnieniami.
Czy oni tutaj jakieś testy na ludziach robili?
Tak się zapowiada.
No. I mowa o jakichś górnikach, tak? Jakaś akcja ratunkowa.
Ci, ci górnicy chyba tam zostali, rozumiem?
No słuchaj, ta kopalnia była w kiepskim stanie.
Mm.
Jak pamiętasz tą mapę, tam wszędzie było zagrożenie. Danger, danger.
Mhm.
Patrz na to.
Ale może wiecie, pieniądze były ważniejsze.
Blackwood Pines.
Do kogo on mówi, patrz na to, do nas?
Chyba tak.
<laughs> Sanatorium Blackwood Pines, otworzone w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim. To całkiem długo do tego momentu działało. Ciekawe, nie powiem.
No, ciekawe, co się stało, że je zamknęli, bo nie kojarzę.
Tam trochę się boję iść. Czy coś będzie? Tam tu już rozumiem, nie ma nic.
Mm, tutaj nie ma, możesz jeszcze tam przy drzwiach zobacz.
Tu jest jakiś Odin? Teraz zastanawiam się, czy iść tam?
Admin tam chyba jest.
Faktycznie. Iść tam, czy tu?
Mm, to admin to wygląda, jakbyśmy tam mieli przejść dalej, tak szczerze mówiąc. Jeszcze ładnie na czerwono, żebyśmy na pewno zwrócili uwagę. Te drzwi są zamknięte, to wiemy.
Czyli my nie mamy chyba dalej karty, więc musimy pójść adminem.
No to chyba musimy iść do admina po kartę, tak.
Okej. Okej.
Dobra, ten zamek mi trochę przypomina w toaletach. Jak masz taki do przekręcania, jakieś czerwono to zajęty.
Co to za odgłosy? Faktycznie. <laughs>
Albo w szatniach na basenie.
Widziałeś, jakie krzyże to były?
Nie, nie widziałem.
Pokażemy.
No dobra. O, faktycznie.
Zobacz.
Bo tam jest y, chapel.
Aha, bo tam jest... Okej.
Świątynia.
Trochę to dziwne w sumie w sanatorium.
Czy bardziej kaplica.
Kaplica. No w sumie...
Świątynia, kaplica, no to wiecie.
W sumie było potrzebne. Ale takie odgłosy, jakby to naprawdę były potwory.
To chyba wiatr wieje, wiesz?
Mm. Czy tu coś będzie?
Mm, tu coś wygląda, jakby była jakaś wilka, słyszę.
Mamy sejfa?
Ktoś bardzo chciał zajrzeć do środka.
Mm.
No nie mów, że cały sejf otworzysz taką tą.
Może jakieś wiecie, stare?
Co?
Mamy to.
Kurde, ile to masz pary w rękach, Maj. Się odstrzelił te drzwi?
trzydzieści kart zegarowych z kopalni?
O kurde, patrz na to.
Czyli trzydziestu górników, bo to chyba o to chodzi.
Tak. Bardzo możliwe. No tak, bo karty zegarowe w sensie, że oni się odbijali.
Mhm, tak, odbijali się i zjeżdżali na dół.
No ale takie miejsce wam powiem przerażające.
Mm, dobra, może myślałem, że ktoś tam stoi.
Też! Co jest?
Masakra.
Mm.
I teraz gdzie? Tutaj czy tam?
Na razie tu podejdę.
O, coś się świeci.
Niby ktoś się zaśmiał. Nie wiem, czy słyszeliście.
Ja to bardziej chyba warczenie jest.
Aparat? Całkiem nowy. A przynajmniej tak wygląda. Okej.
A, zepsuty.
Uszkodzony aparat.
A tu przy tych obrazach nie ma nic?
Mm. No.
Hmm, szkoda.
Może i dobrze. <laughs>
No dobra.
Dobra, ale na szczęście mam taką możliwość, że oddaję teraz tobie pada.
Aha, no dobra. To teraz ja tutaj muszę... O! Halo, nie to. Chciałem szybciej biegać, ale nie ten przycisk. No dobra, to idziemy tutaj. Co to jest na drzwiach napisane?
Wiem na pewno od Julki, że jeżeli spotkamy wilka, to nie można go ani zabijać, ani nic mu robić, tylko trzeba go no coś z nim zrobić, ale na pewno nie zabijać.
Tutaj jest... Mm, to na totemie było, żeby go głaskać.
Tak, no bo tak, tak, pogłaskać go trzeba.
To myślę, że jakieś kości musimy zebrać dla wilka, żeby mu wrzucić w razie co? Bo ten gość, ten gość rzucił wilkowi.
O! No tak. Póki co mamy tylko gazetę.
Huh.
Okej.
Kłopoty na górze Blackwood.
Mm, tutaj coś ważnego w tym?
Nie wiem, czy chcę to czytać.
Chyba nie. Darujemy sobie czytanie całej gazety. No.
Generalnie, że wszystko poszło... No cóż.
Skąd wiesz?
Przejrzałam szybko.
Aha, no dobra. Skoro tak szybko przeczytałaś.
Przejrzałam, nie przeczytałam.
No dobra.
Rzuciłam okiem, o.
Okej.
To dziwnie brzmi tak dosłownie.
Musimy, musimy iść tu. Co tam jest zejście na dół?
Nie wiem. Przerażające.
Jezus, jaka kamera z góry.
Jakby szczury chodziły.
I co tutaj mamy?
To może być ważne. Raport medyczny stanu górników. O! Lekarz prowadzący Bowen. Raport medyczny. Raport na temat stanu, chyba N T to jest na temat stanu zdrowia dwunastu górników. dwunastu jest tylko, a było trzydzieści.
Na trzydzieści zeszło pod ziemię.
O! Górników przyjętych do placówki po zawale w ko-, zawale.
<laughs> No nie, poza...
Ja myślałam, że oni byli po zawale.
dwunastu, dwunastu miało zawał i dlatego przeszło dalej.
W kopalni akcji ratunkowej, które miały miejsce w Blackwood Pines. Rozpoznania wstępne. Przyjmując dwunastu pacjentów do placówki medycznej w sanatorium, spodziewaliśmy się ludzi skrajnie wycieńczonych, zdezorientowanych, wychudzonych, umierających z głodu. No, tak powinno być. Na szczęście stan zdrowia górników wydaje się stosunkowo dobry, nie stracili też dużo na wadze. O, o. Najprawdopodobniej udało im się znaleźć w kopalni jakieś zapasy żywności.
Jakie w kopalni zapasy żywności? Co oni...
Czy, czyżby z tych pozostałych osób, które tam były?
We... Albo osiemnaście osób, które nie wyszło, albo może to osiemnaście osób po prostu było zdrowych i...
Hmm?
No nie.
U kilku starszych mężczyzn, zgodnie z przewidywaniami, stwierdzono zaburzenia czynności układu oddechowego, a także objawy zapalenia płuc. Trwające dwadzieścia trzy dni uwięzienie odbiło się na ich psychice. Niektórzy członkowie grupy doznali szoku związanego z powrotem do cywilizacji. No nie dziwię się.
dwadzieścia trzy dni pod ziemią. Oni na bank zjedli, to pozostałe osiemnaście osób.
Ty, faktycznie, to jest niemożliwe.
To co, co oni mieli innego jeść i co mieli pić?
I pić dwadzieścia trzy dni, no nie oszukujmy się, to jest prawie miesiąc. Po tygodniu chyba człowiek bez wody nawet już.
No. Bez wody to myślę, że szybciej nawet.
Okej. Powrót do cywilizacji i ponowna adaptacja sprawiała im problemy. Choć ich fizyczny stan zdrowia jest znacznie lepszy niż oczekiwano, wydaje się, że czas spędzony w kopalni odcisnął piętno na pozostałych aspektach zdrowia. Jakim cudem stan zdrowia jest lepszy? <laughs> Leczenie. Ze względu na delikatny charakter niektórych pacjentów zdecydowaliśmy się odciąć skrzydło A sanatorium. Hmm. Ewaluacja psychologiczna zostanie przeprowadzona tak prędko, jak to możliwe. Pacjenci z zaburzeniami czynności układu oddechowego zostali poddani bronchoskopii, przypisano im także streptomycynę. Pozostali znajdują się pod ścisłą dwudziestoczterogodzinną obserwacją. Podpisano Nicholas Henry Floyd Bowen.
A, poczekaj, jeszcze właśnie z drugiej strony można było sprawdzić.
A z drugiej strony? <laughs> Aż się boję, co będzie.
Jakieś notatki. O, właśnie.
Jeden z tych gości próbował mnie ugryźć. Muszę poinformować do, doktora Bowena. Oh no!
O, dobra, czyli zostali kanibalami. No tak, no chłopie odpadlinę. Chociaż nie jest powiedziane, może żywych ich zjedli.
W sumie nie wiadomo, wiecie, generalnie nie można jeść ludzi.
No. <laughs> Nie można. Proszę, nie róbcie tak. Nie, czemu do jakiejś piwnicy schodzimy? Opuszczone sano...
Tam powinna być taka nóżka jakiegoś potwora.
Albo pająka wielkiego.
Nie, to w Harrym Potterze.
<laughs> O. Jest tutaj coś ich? Kurde, ale przecież miejscówki sobie wybrał Mike do chodzenia. To, to muszę przesunąć, nie ma tam nic do przejścia.
Eee.
Co za ptak? O, maczeta, ty, dobra, bierzemy ją.
O kurde.
A nie. Aż się boję, po co będzie potrzebna.
Ochyda.
Z krwią, świetnie. Mm.
Ale po co to była maczeta w zasadzie?
Dobra, kurde, z maczetą to już to mogę świat zwojować.
Wziąłeś ją?
No, wziąłem.
Okej, bo nie...
Schował ją w spodnie.
<laughs>
Nie no, tutaj widzisz, przy pasku ma.
Okej.
Dobra, pytanie, czy idziemy tutaj, czy tam?
Mm.
No, wygląda, kurde, podejrzanie, tak szczerze. A
A i musimy uważać na palce.
na palce?
Tak. To też wiem od Julii. <laughs>
Aha, no dobra. Czyli się nie bawić maczetą, żeby sobie palce nie ciachnąć.
Eee... Okej, nie ma nic.
No nie ma nic. To jest krzesło
Oż cholera.
Dlaczego jest świeża krew?
świeże?
Co tu się działo?
No nie widzisz? No nie wiem, uważam, że krew, która miałaby...
Nie zwróciłem uwagi, że to świeża krew. A nie możesz tam podejść? Mogę.
Chore chuje lubiły sobie popatrzeć.
Nie wiem, co oni robili z nimi.
A mamy coś w notatkach o tym krześle może? Jest. Krzesło do krępowania.
Krzesło wyposażone w skórzane pasy mające unieruchomić pacjenta jest pokryte krwią. Wygląda na to, że użyto go do ostatniego dziwacznego eksperymentu.
No, czyli tak jak mówiłem, jakieś eksperymenty tu robili.
Ale krew mi się wydaje świeża taka, nie? Taka, no chyba co taka zastygła zrobili.
Nie mam pojęcia.
Co oni za eksperymenty robili?
Halo, no wyjdź stąd, Mike. Dobra, uciekamy stąd. Yy, tutaj coś? Nie, tutaj nic nie ma. Cały czas to warczenie do ucha.
Tak, bo mamy generalnie głos na słuchawkach. I powiem wam, że każdy szmer słyszymy.
Nic tutaj nie ma. No.
Tam jest okno.
Nawet kilka.
Znaczy, tam się świeci okno.
Tak?
O, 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 o!
O, coś tutaj napisali.
O nie, najgorzej.
Ale ciężko się tutaj chodzi.
To, to jest... Znaczy, co?
Ile jeszcze dni będą nas utrzymać?
Kto?
O nie.
Kto by do licha?
Czyli eksperymenty.
Tam jakieś fotki kobiet. Ja obstawiam, to facet, faktycznie faceci siedzieli. Może ich jakieś, wiecie, żony.
A można sprawdzić te fotki? Kliknąć na nie? Nie.
Nie, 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 no w sensie jakby tam są, wiesz, obok.
Nie, nie można.
Po prostu były jakieś roznegliżowane panie.
Mhm. Myślisz, że tak by swoje żony roznegliżowane trzymali?
No w bikini, no.
Aha. No dobra, dobra. To wygląda jak przejście dalej.
Podchodzisz do okna. A! Wystraszyłam się.
No, chętnie teraz podejdę do okna, ale nie da się.
Okej. To musisz tutaj. Tu i tu.
Nie, nie, nie da się.
Da się. To odwróć się.
No przecież...
No to przyjdź tam.
No ale to księżyc po prostu świecił.
Troszkę. Widzisz? Aha, myślisz?
Ale to księżyc świeci albo ten, jakieś metale.
Okej. Dziwne.
Dobra. Do wilka na razie nie pójdziemy.
Chyba, że tu jest.
Chyba że on przyjdzie do nas.
O, o, o.
To wygląda, jakby było do kliknięcia.
Mhm. Aha, nie możesz.
Ale nie jest.
Okej.
A apteczka? Też nie, ale mógłbyś wziąć w sumie, Mike. Jakieś stare bandaże się przydadzą.
Co tutaj masz?
Kolejną jakąś karteczkę. Należy za wszelką cenę trzymać operatorów innych węszących z daleka. <laughs> Matka, jak się trzęsie.
A mi się ręka trzęsie.
O wow, telegram.
Wskazówka.
Hmm, chyba rozumiem, czemu nie chcieli, żeby prasa tu węszyła.
Nowe dane o wypadku przed ocalałym. Do sanatorium możliwe urazy psychiczne. Być może trzeba ich izolować. Miejscowa prasa zaczęła drążyć. Może stać się problemem, proszę o dalsze rady.
No tak, dlatego mieli prasę trzymać z dala od tego skrzydła psychiatrycznego.
W sumie nie dziwię się.
A wiesz co? Jedno mnie zastanawia.
Mhm.
Kurczę, bo jednej wskazówki chyba tutaj zgubiliśmy, siódmą.
Tak, ale nie mam pojęcia skąd. Tutaj trzy aż, chyba.
A może, mam nadzieję, że one nie są po kolei po prostu, tak szczerze. Bo totemów też dwóch tutaj nie ma. A.
Ale gdzie to mogliśmy w sumie? Nawet nie mam pojęcia.
Nie wiem, po nagraniu mo-, to może sprawdzimy, czy ona gdzieś była po prostu zgubiona, czy to nie jest po kolei.
Oj, jejks.
Ale to trochę jest Harry'ego Pottera.
Jak mu się trzęsie, Jezus, nie.
Ktoś chwilę. <laughs> Mogę tutaj podejść?
Masakra.
Tu? Nie. Dobra, chodź, Kostek pójdzie z nami. Nie, nie chcesz?
Kostek z Gen Z, wiadomo.
No dobra. Tutaj coś ich może?
A myślałam, a to lampa tylko. To będzie...
O, coś tutaj? Na razie spokojnie.
Prawo?
Coś stuka cały czas. Tu jakaś okiennica? Dobra, to było dziwne.
Nie pamiętam, czy coś z palcami mamy zrobić. Nie pamiętam, co to miało być.
Tam jest to krzesło, ale... Aha, dobra.
To jest takie lustro.
Byliśmy, byliśmy przy tym krześle.
A to nie było lustro. Czyli to jest takie to lustro weneckie?
To jest... To nie jest lustro. To jest po prostu chyba dziura w ścianie już.
No tak, ale wtedy nie było dziury. Mi się wydaje.
Mm, nie, no była.
Tak?
A.
Aha.
Okej. Łapka?
Nie chciałabym jej dotykać.
To wygląda jak przejście jakieś dalej.
Przejdź może gdzieś dookoła tego.
Zaraz zobaczymy, poczekaj. Nie, tu nie ma nic. Dobra, no tak ją wskazuje.
A dalej? Idź dalej może. Jeszcze zobacz tam dalej może po prostu.
Myślisz?
Mhm. Jeszcze nie klikaj, nie klikaj.
No dobra. Tutaj nam macha cały czas. O, tu coś jest.
To miejsce robi się
<gasps>
Głowa.
coraz ciekawsze.
A taka malutka.
Dziwna czaszka.
Ludzka głowa zakonserwowana w formaldehydzie. Co to jest? Ale jest jakaś mała.
Forma health.
W sensie głowa jest mała, wiecie, w porównaniu na przykład.
Ej, w ogóle wiesz co było zabawne?
Nie wiem, czy tego nie potrzebujemy do faktycznie... E... Tu wiem, że ostatnie na pewno. O, już wszedłeś.
No, sprawdzę wszystkie może.
Ale chyba o tym chodziło. O, to jest... <gasps> A, nie wiem, czy to dobrze?
To jest trup?
Otwierać już?
O, ja jebie!
No, trochę go tutaj wysuszyło.
Hmm.
Dobra, myślałem, że on żyje. On po prostu szczury zjadł.
Znaczy szczury jadł jego.
O, karta.
Wiemy jaka karta, to jest chyba ta...
A to jest ta do odbijania się.
Okej, sprawdźmy to.
Nie, to do tego.
Okej, ale otwórzmy wszystko może, może coś ciekawego, aczkolwiek ja bym go teraz zamknęła, wiecie, bo jak on <laughs> żyje nam.
To, co szukamy. Myślisz, że wyjdzie jak zombie?
Mm. Bo zobacz, tu nie ma tych jakby ludzi.
No z tej już wyszedł, sobie poszedł chyba.
Świetnie. Tak na chillu to mówisz.
Dobra.
Sarah Smith, dwudziestego czwartego luty. Zajmowałem się zmarłą począwszy od ósmego marca. ósmego lutego. O, to ponad rok.
No dobra, ciężkie rany szarpane, brzucha, obrażenia wewnętrzne, w obszarze jamy brzusznej, okej.
Utrata krwi. Przemoc.
Ciekawe. Dodatkowe uwagi. Ewentualne dodatkowe uwagi, proszę, dobra, czyli nie ma żadnych uwag.
No tu mamy tylko to.
To jest to samo.
Okej.
Okej. Ale mógłbyś to Mike ze sobą wziąć w zasadzie, no nic by się nie stało, myślę.
Okej.
Dobra, została nam jeszcze jedna. I otwieraj. Coś tutaj jest?
Tu też nie ma człowieka. Nie, ale...
Nie, pusto. Nawet tego nie mogę wyciągnąć. A nie, mogę, okej.
Nie, no możesz.
Po prostu musiałem puścić na moment. To naprawdę aż tak ciężko wychodzą te stoły? Dobra, to jest sam...
Co to jest? Jakiś bilecik? Musisz puścić.
Nie, to jest taka karteczka, co się umieszcza na zmarłym, żeby identyfikować.
Nikolas... Co?
Nikolas chyba wstał i poszedł.
Ale to jest ten lekarz chyba, tak? Czy nie? Bowen.
Chyba tak.
Zaatakowany przez jednego z pacjentów. Tak, śmiertelne rany, szarpane gardła. O, to trzeba dbać o gardło.
Dobra.
<laughs>
Czyli dwójka z tych ludzi została poszarpana.
Mm.
Uff, robi się grubo, ale myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie już wszystko. Macie piękne zbliżenie na Majka.
Rękę zrobiłem w następnym odcinku.
Jeżeli podobał wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, polecam zostawić subika, żeby być na bieżąco. Wpadajcie do Justyny na Instagrama, link macie w opisie.
Zapraszam. Tu macie też nick mój.
I widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, cześć!
Hejka.